Na 18, 19 i 20 października czekało tysiące graczy z całej Polski. Tegoroczne targi Poznań Game Arena miały być większe, ciekawsze, a przede wszystkim lepsze. Czy rzeczywiście tak było? Osobiście odwiedziłem Poznań zarówno w tamtym roku, jak i w 2009, kiedy to event pożegnał się z miastem koziołków na okres 3 lat. Myślę więc, że z czystym sumieniem mogę wam powiedzieć, czy powyższe obietnice zostały zrealizowane, a także zrelacjonować wam, jak to wszystko wyglądało. W tym roku PGA odwiedziło ponad 41 tysięcy osób. Dla zwiedzających 59 wystawców przygotowało 380 stanowisk do grania. Wydanych zostało ponad 400 akredytacji prasowych, zarówno dla dziennikarzy, blogerów, a także youtuberów. Te liczby mogłyby świadczyć o tym, że rzeczywiście słowo, które dali nam organizatorzy, zostało dotrzymane. Myli się jednak ten, kto wierzy, iż rzeczywiście tak było. Uzasadnienie tego, co przed chwilą powiedziałem, nieco później. Na początek parę słów na temat wystawców i ich stoisk. Na targach pojawiło się kilka znanych firm, takich jak Crytek, CDPPL, Techland, Creative czy Riot Games. Niestety przy żadnej miejscówce nie było tak zwanego opadu szczeny. Owszem, znaleźć można by kilka ciekawie zrealizowanych stanowisk, jednak ogólnie rzecz biorąc bez rewelacji. Na odnotowanie zasługuje chociażby LG i ich specjalny samochód wyścigowy przygotowany z myślą o graczach. Usytuowany na ruchomych podnośnikach dawał poczucie prawdziwej symulacji. Każde nasze wirtualne uderzenie powodowało poruszenie maszyny już w realnym świecie. Naprawdę fajna sprawa. Ponadto wartym odwiedzenia było także wspólne stoisko firm Techland, SteelSeries i MSI. Co prawda z wyglądem krucho, jednak atrakcje w nim zawarte przyciągały tłumy. Za sprawą polskiego dewelopera mogliśmy zagrać w ich najnowszą, niewydaną jeszcze produkcję Dying Light. SteelSeries postarało się o sprowadzenie kilku egzemplarzy myszek oraz słuchawek, które nie trafiły jeszcze na ogólnoświatowy rynek. Dzięki temu polscy gracze mogli przetestować najnowsze produkty duńskiego producenta jako pierwsi na świecie. Dodatkowo za sprawą profesjonalnych charakteryzatorów każdy mógł przejść metamorfozę w zombie. Powiedzieć trzeba też słów kilka na temat miejsca przygotowanego z myślą o graczach League of Legends. W rogu jednej z hal znaleźć mogliśmy wielki telebim, na którym to wyświetlane były rozgrywki w jedną z najpopularniejszych gier na świecie. Pokuszono się także o stworzenie trybun oraz zatrudnienie profesjonalnych komentatorów, dzięki czemu dla fanów LoLa było to niezapomniane przeżycie.
Tak jak i rok temu, swoje miejsce miała strefa retro. Każdy zainteresowany mógł przetestować jedną z kilkudziesięciu produkcji, począwszy od River Raid, a kończąc na Galaxian. Obok usytuowano kilka stoisk polskich niezależnych twórców gier. Dzięki temu mogliśmy przetestować najnowsze produkcje od Sosa, takie jak nabijanie punktów przy pomocy naszej głowy. Tak, Sosowski wymyślił grę, w której to nasza czacha służy jako kontroler. W redakcji zgodnie stwierdziliśmy, iż jest to ciekawa alternatywa dla padów do konsol nowej generacji. Wracając jednak do owej strefy. Swoje stoiska miały także takie firmy jak Farm 51, Black Moon Design, Evil Indie Games czy Bad Alien Games. Więcej nie wymienię, bo widzicie je właśnie na ekranach swoich monitorów. Kolejną ciekawą atrakcją był Oculus Rift. Sprzęt, dzięki któremu możemy poczuć głębię obrazu, robił furorę na targach. Nie będę zbytnio się tutaj rozgadywał, w ciągu najbliższych kilku dni dostaniecie materiał na jego temat. Na koniec zostawiłem sobie stanowisko Dark Stork Studios. Przed PGA zostało ogłoszone, iż właśnie podczas targów deweloperzy z Poznania ogłoszą swój pierwszy mega projekt. Owszem, pokaz się odbył, niestety pokuszono się jedynie o przekazanie trzech informacji. Pierwsza z nich dotyczy oprawy wizualnej. Produkcja śmigać będzie na silniku Unreal Engine 4. Jeżeli chodzi o dźwięk, tutaj również nie ma czym się martwić. Oprawę audio przygotuje sam Jan Kaczmarek, który otrzymał Oscara w 2005 roku za muzykę do filmu Marzyciel. Ostatnią rzeczą, jaką nam przekazano, było to, iż tytuł ukaże się na pewno na PC. I to tyle. Żadnego tytułu i innych istotniejszych rzeczy. Cóż, jednego być pewni możemy. Oprawa audiowizualna będzie stać na światowej klasy poziomie. Warto również wspomnieć, iż to właśnie te stoisko zostało nagrodzone za najciekawiej przygotowane miejsce wystawowe. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o istotniejsze informacje na temat stoisk. Jako że obraz wyraża więcej niż 1000 słów, to teraz chwila bez mojej gadki, abyście w spokoju mogli zobaczyć, jak wyglądały pozostałe miejsca wystawowe.
Jump.
Na PGA odbyło się też kilka pokazów gier. Wymienić trzeba m.in. norweskie studio deweloperskie Red Thread Games, które aktualnie tworzy przygodówkę pod nazwą Dreamfall Chapters. Studio założone zostało przez Ragnara Tornquista, twórcę legendarnego The Longest Journey, więc oczekiwania na grę są naprawdę spore. Po obejrzeniu prezentacji jestem pewien, iż tytuł ten odniesie sukces. Swoje pokazy przygotowała także firma Techland. Nie będę dużo mówił na ten temat, ponieważ dema, które pokazali, to nic innego jak to samo, co zostało przedstawione na Techland Fantasy Expo 2013. Jeżeli jesteście ciekawi, jak prezentują się najnowsze produkcje rodzimego dewelopera, to odsyłam do naszej relacji z wcześniej wymienionej przeze mnie imprezy. PGA to nie tylko gry, ale także dyskusje o nich. Również i w tym roku zorganizowano zjazd twórców gier. W wielu salach konferencyjnych dyskutowano na różne tematy. Według mnie, jak i innych członków redakcji, była to najlepsza atrakcja tegorocznego Poznań Game Arena. Dodatkowo dla odwiedzających przygotowano specjalne sale kinowe, gdzie mogli obejrzeć film dokumentalny na temat fenomenu Minecrafta. Chciałbym również powiedzieć słów kilka na temat akcji, jaką przygotowało CDP.pl. Otóż firma postanowiła przewietrzyć swoje magazyny i pozbyć się ponad 120 tysięcy gier. Tak, moi drodzy, CDP.pl rozdawało na targach gry. Owszem, starocie, jednak sam gest się liczy. Niestety zawiodła formuła. Pudełka miały znajdować się w kartonach, które zostały położone w losowych miejscach na całych targach. Każdy mógł brać ile tylko chciał, dlatego też dochodziło do sytuacji, gdzie pojedyncze osoby brały cały karton. Ponadto nie obyło się bez przepychanek i walki na łokcie. Na domiar złego niektórzy chcieli się poczuć jak prowadzący na scenie głównej i rozrzucali pudełka we wszystkie strony. Nieraz byłem świadkiem, kiedy to niczego nie spodziewająca się osoba dostała po głowie, co mogło się zakończyć fatalnie. Na szczęście, z tego co wiem, to obyło się bez poważniejszych obrażeń. Powoli zbliżamy się do końca naszej relacji. We wstępie powiedziałem, iż targi, krótko mówiąc, nie spełniły moich oczekiwań. Owszem, frekwencja dopisała, pojawiło się wielu wystawców i tak dalej. Niestety zabrakło targów w targach. Jeśli miałbym nazwać PGA, to byłaby to impreza jarmarczno-rozrywkowa z domieszką tych prawdziwych targów. Gdy w 2009 roku zawitałem do Poznania, Szczena mi opadła. Teraz nie było nawet zachwytu. Nie jest źle, ale każdy z naszej redakcji spodziewał się czegoś więcej. Na domiar złego brak światowej sławy gier, które nie miały jeszcze swojej premiery, dopełnił czarę goryczy. Warface, FIFA 14, Pro Evolution Soccer 14, Crysis 3 – to wszystko już widzieliśmy. Dodatkowo liczba atrakcji była naprawdę mała. Jeśli sprężyć pośladki, to wszystko obeszlibyśmy w 30 minut, zaś wypróbowanie interesujących nas gier i sprzętów zajęłoby nie więcej niż 3 godziny. Jeśli chcemy, aby Poznań Game Arena stało się światowym wydarzeniem, potrzebujemy nowszych gier i więcej wystawców międzynarodowego formatu. Mam nadzieję, że przyszłoroczna edycja, która została zapowiedziana na 24-26 października, będzie o wiele bardziej atrakcyjna dla nas, graczy.